O Jezus, to już część trzecia w ogóle. To już Karol Dominik Karol do mnie nie dzwonił, serio. Miałam przesrane. O nie, Karol, Karol, nie, Karol. Jezus Maria, nie, kabel by mi się zamoszył. Troszkę by się wylała, ale czasem. O ja, o ja, o, o, o. Dalej! Puszczę się. Idę. Karol do mnie dzwoni. O nie! Słuchajcie, numer cztery, bo już zapisałam numer cztery. To jest, muszę się zapisać do lekarza na hiszpański. Znaczy numer cztery jeszcze nie zapisałam, ale nawet jedynki nie zapisałam. Dwójki, tru, jedynkę mam, dwójkę mam, trójkę mam, czwórkę mam, piątkę nie mam, szóstki nie mam, siódemkę nie mam, ósemki nie mam, dziewiątki nie mam, dziesiątki nie mam. I jedenastki też nie mam, ale już mam. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Muszę się zapisać, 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 muszę się zapisać i muszę się zapisać. Gdzie, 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 gdzie i gdzie. Ej, serio, patrzcie. Tak pisałam kiedyś, tu, a tak piszę teraz. Tu, pis, tu pisałam teraz, tu piszę teraz, a tu piszę kiedyś. Tu pisałam kiedyś, a tu, pi, a tu piszę teraz. Serio. O kurde. Ej, nie, nie zdradzam, no cię przed. Służba policyjna. Jezus Maria. Patrzcie. Służba policyjna. Nie. Do widzenia, ślepa gienia. Ja była na łączach. Ale będę mieć przesrane. Nie, widzowie. Dobra, neura.